Siemaneczko. Dzisiaj film, który w teorii powinien być dla wspierających, ale chyba uznałem, że jest to na tyle ciekawe, że zainteresuje to trochę szerszą publikę. I chciałem zwrócić na coś uwagę, co właśnie widzę. Jest w tym momencie 3:18, więc się nie zdziwcie, że jeżeli wejdziecie na rynek rano, to będzie to wyglądało inaczej. I uprzedzam od razu wasze pytania. Nie, ja nie śpię. W sensie ja ogólnie poza rynkiem Steam to właściwie w życiu nic nie robię. Ja się tylko tak na niego patrzę i sobie analizuję, co tu się dzieje. Czy dostaję pierdolca? No w sumie to trochę tak, ale kto by się tym przejmował. Możecie kupić wspierającego, jak doceniacie tę pracę, albo nie kupować, jeżeli uznajecie, że może fajnie i by było, jakbym się przewietrzył. No chociaż i tak to nic nie zmieni. Tutaj jest ten temat jednej jedynej kapsuły. Jakby to był temat ogólnie globalny, w sensie, że wszystkich kapsuł, no to by było bardziej dla wspierających wtedy, ale i tak dla wspierających jeszcze ten film rano będzie, no bo wiecie, mamy coś takiego jak podsumowanie nocy, gdzie tam omawiamy sobie najważniejsze zmiany, które się wydarzyły na Sztokholmie i Antwerpie w wersjach hologramowanych i na glitterach w właśnie nocy. W tym filmie poruszymy sobie w sumie jedną kapsułę i jeden temat. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Jeżeli chodzi o kapsułę Legend, zauważcie ciekawą rzecz, że mamy tendencję spadkową, która jeżeli się skończy na kwotach, w ogóle tu może być day night, to już mówię od razu, dla osób, które nie wiedzą, co to day night, zachęcam do zapoznania się z teorią inwestowania. Tam macie całą terminologię, której używam na kanale, ładnie i schludnie wyjaśnioną i ogólnie rzecz biorąc tam są różnego rodzaju metody, których używałem lub używam do zarabiania, więc tam można sobie zajść. Mamy tutaj day night, tak mi to wygląda. Jeżeli ktoś się chce z tym kłócić, zapraszam do tego, żeby się kłócić. Uzasadnienie Day Nightu właściwie było na kanale wiele, wiele razy, więc nie będę już tutaj mówił, skąd ten Day Night wynika. Jak ktoś po prostu śledzi, no to wie. I teraz tak. Pomimo tego Day Nightu jednak trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Kiedy tak naprawdę ceny spadają? Przy zwiększonym supply'u. Regularny supply w tym momencie kapsuł Autograph Legend jest między 14 a 12 tysięcy sztuk na rynku. Więc mamy w tym momencie odbicie w cenę zniżkową, jeżeli chodzi o, znaczy ilość zniżkową, jeżeli chodzi o właśnie supply. Za to cena leci w dół tak samo. I Można by było powiedzieć, że jest to jakiś odchył od standardowej na rynku, w sensie od standardowej tendencji i w ramach tego odchyłu my możemy powiedzieć: ok, rynek zachowuje się nie tak, jak powinien, wobec tego spodziewamy się nadrobienia tego braku przez rynek i ewentualnie nakupimy teraz tego Antwerpu. Załóżmy, że ja jestem w tej sytuacji. Ja oczywiście jestem zadeklarowany, powiedziałem, że ja żadnych inwestycji robił nie będę. Tak? I to jest ryzykowne swoją drogą, bo to, że rynek w jakiś sposób się deklaruje i ty możesz zobaczyć niepoprawność, to jest pytanie tylko, czy ty ustrzelisz tę niepoprawność. Bo im więcej osób pomyśli, że to jest niepoprawność, tym bardziej ty masz rację. Więc to jest to. Jest to psychologia. Mimo wszystko tutaj rozbieżność między teorią a między tym, co się dzieje, jest dosyć zauważalna i według mnie warta podkreślenia, tym bardziej, że za chwilę po prostu, jeżeli supply będzie dążył w tę samą stronę i będzie tak samo ta kapsuła wykupowana, to znowu będziemy mieli tu lokalną górkę, a w tym momencie może to być nawet lokalny dołek. Ja mimo wszystko swoje zlecenia zostawiam. Powiedziałem, jak już wygląda z moimi zleceniami, nie mam zamiaru cofać mojej opinii. Powiedziałem, ja nowych rzeczy po prostu kupował nie będę, ale jeżeli na coś miałem kiedyś zlecenie, to zlecenie zawsze będzie w długoterminowej perspektywie dla mnie opłacalne i nie wiem, co by się musiało stać, żeby po prostu na przykład kupienie tych legend za 2,10 w perspektywie na przykład pół roku nie było dobrym pomysłem. Więc powiedzmy, że to są akurat rzeczy, które ja sobie zostawiam i nie widzę tutaj powodów, aby się jakoś bardzo z tym wykłócać. Druga rzecz, którą chciałem poruszyć na tym filmie, to będzie taki temat bardziej ogólny, ale wydaje mi się, że też dosyć ważny, ponieważ zauważcie pewnego rodzaju rzecz. Jak się zachowują tak naprawdę rynki finansowe w momencie, kiedy wychodzi jakaś informacja, która jest sprzeczna z oczekiwaniami? No, mamy w pewnym sensie euforię, prawda? W momencie na przykład, kiedy mieliśmy ostatnio odczyty inflacji w Stanach Zjednoczonych, z tego co pamiętam, zaskoczyły one nieco analityków, przez co mieliśmy, znaczy chodzi o stopy procentowe, przez co na rynkach finansowych mieliśmy nagłą euforię. Minimalną, co prawda, to nie jest euforia na zasadzie 8-10%, ale mimo wszystko jednak obrazuje tutaj pewnego rodzaju zachowanie rynku. Jak działa rynek Steam? Rynek Steam działa w ten sposób, że w momencie, kiedy ludzie spodziewają się operacji, to oni nie dokonują w związku z tym żadnych działań. W sensie w ogóle tego typu działania wykonuje na tyle mały kapitał i na tyle mało osób, że tylko czasami jest widać jakiegoś rodzaju spekulacje dążące ku temu, że coś się miałoby wydarzyć. Tak jak to już pokazywałem na P2000. Nie chcę przekręcić nazwy, dlatego nie posilę się, znaczy nie postaram się nawet przeczytać tej nazwy, także no. Ale chodzi mi o to, żeby po prostu kapitał inwestycyjny dookoła operacji jest bardzo mały. I to jest też ogólnie taka, bym powiedział, ciekawostka o rynku Steam, bo kiedy ludzie oczekują operacji w CSGO, bądź oczekują jakichkolwiek zdarzeń, oni nie robią inwestycji, które miałyby pokazać, że rynek tego oczekuje. Rynek jest bardzo stabilny, a w momencie, kiedy to się nie dzieje, co jest oczekiwanym, przez fakt, że nie było dokonanych transakcji pod oczekiwania, to też nie ma euforii ani paniki związanej z brakiem wyników na oczekiwania. Za to pojawia się ona w tak jakby takim, chciałem powiedzieć, że w opóźnionym zapłonie, ale bardziej chodziło mi o to, że z opóźnionym zapłonem. Właśnie w taki sposób to się wydarza. I tak jak my, jako konsensus w pewnym sensie osób, które wypowiadają się tutaj trochę szerzej, mam nadzieję, że nie cały, bo byłoby to dosyć patologiczne. Mówię tutaj bardziej o takich osobach jak co najmniej, no dzisiaj jak czytałem czat, mówiłem o Venomie czy żydowskim inwestorze, które, no jak wiecie, naprawdę mają swoje fajne ruchy już za sobą i według mnie są oni kompetentni, żeby co najmniej rozważać ich opinie tak jakby w tych ramach słuszności. Ok? Jeżeli ktoś po prostu, kto ma wyniki i przyniósł ci przed ryj, pokazał ci wręcz pergamin, który się rozwija i rozwija i rozwija i mówi: tu trafiłem, tu trafiłem, tu trafiłem, tu trafiłem, to ty musisz po prostu taką osobę, o ile nie ufać jej na 100%, to traktować co najmniej poważnie. I konsensus ogólnie ludzi, którzy znają się na tym temacie, przynajmniej według mnie, taka jest moja opinia, może wasza jest inna, brzmi: jeżeli nie będzie operacji, to będziemy mieli dalsze pompowanie balonika o nazwie Sztokholm i Antwerp. Tak? Taki jest ten konsensus. I ja się z nim całkowicie zgadzam. W sensie, no, z konsensusem ogólnie można się nie zgadzać, więc ja bardzo zachęcam kogoś, kto się z tym nie zgadza, chociaż wydaje mi się, że ciężko będzie, do tego, żeby się podzielił w komentarzu. Z dokładnym zdaniem, jeżeli nie będzie operacji w sensie na dniach, Wtedy naklejki będą drożeć. Ono nie brzmi, naklejki będą drożeć, nieważne co się wydarzy, a nie ma żadnych innych czynników wziętych pod uwagę. Więc my ogólnie tak uważamy, ok? I moimi ruchami pod to, aby to odzwierciedlić, że taka jest moja opinia, jest między innymi trzymanie wciąż Entropic w hologramie, nie wyprzedawanie się nagłe z całego Antwerpu, cashoutowanie tylko i wyłącznie zysków, które są nadprogramowe, czyli powiedzmy miałem coś w planie inwestycyjnym wpisane na zasadzie Team Spirit chciałbym sprzedać za 9 zł, nie? To jest mój plan, że Team Spirit chciałbym sprzedać za 9 zł, ale widzę, że Team Spirit wywaliło na 15. Chodzi o foliowaną, czy tam na 13,50. Chodzi o folię ze Sztokholmu, nie chodzi o Team Spirit z hologramowany Antwerp, bo tam sytuacja jest zupełnie inna i tam jest zupełnie inny plan. Ale mówię tutaj o folii ze Sztokholmu i w momencie, kiedy ja widzę tę folię za 15 zł czy za 13, tak jak już mówiłem, to ja ją za tyle sprzedam, ponieważ to jest mój nadprogramowy zysk, który w momencie, kiedy nie widziałbym widma operacji i nie widziałbym widma, które miałoby sprawiać, że coś tutaj spadnie, nie byłby w ogóle realizowany, bo nie miałbym interesu w realizowaniu go, ponieważ w długoterminowej perspektywie miałbym większe prawdopodobieństwo na zwrot, niżeli na to, że to spadnie. Znaczy w długoterminowej. Chodzi mi o krótkoterminową, bo w długoterminowej jest to oczywiste. I teraz dalej przechodzimy sobie do następnego szczebla, że skoro cashoutuję nadprogramowe zyski, w sensie to jest normalne, ok, to jednak jest to jakiegoś rodzaju ruch w celu pozbywania się przedmiotów. I powiedzmy sobie, że ja jestem w tym momencie w etapie bardzo powolnego wyprzedawania się ze wszystkiego, co tylko mam. I oczywiście będzie to postępowało bardzo, bardzo powoli i będzie to proces, który jeżeli mnie zastanie operacja, niestety się nie dokończy, ale staram się codziennie gdzieś tam te zyski kumulować. Oczywiście nie wyprzedaję tego na Steamie. Na Steamie wyprzedaję tylko to, co mam sprzedać na Steamie i to, co na sprzedaż Steamową jest przeznaczone, między innymi Team Liquid, które widzieliście, że zostały już wystawione. Za to sprzedaję raczej rzeczy na Buffie, gdzie dziennie jest to obrót w zależności od dnia. Wczoraj było to dokładnie 900 RMB, za to przez te ostatnie 24 godziny zrobiłem 185 RMB,64, co zbyt dużą ilością nie jest, ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie po dzisiejszej nocy, bo no po prostu Pora to sprawdzić i chciałbym właśnie skashoutować wszystkie moje stable, nie? Po to te stable są, żeby brać w nie pieniądze. One często przynoszą minimalne zyski, nie? One przynoszą często zyski na poziomie 5%, ale przy tak jakby tej bardzo dużej machinerii, którą jest, jakby to powiedzieć, no w sensie w momencie, kiedy masz powiedzmy czegoś 20 tysięcy egzemplarzy czy coś takiego, to wiadomo, że będzie to się ciężko sprzedawało i to jest tak zwana drobnica, która będzie długo schodziła, ale jeżeli ja wiem, jak obracać tym i wiem, jaki jest cykl plus cykl w cudzysłowie oczywiście, bardzo duże życia tych rzeczy, to ja rozumiem, jak działają wahania na nich i mimo wszystko, jeżeli w dobrym momencie się posprzedaje stable, to się wychodzi na tym około 5, czasami 10% do przodu. Dla mnie 5% na 20 tysiącach itemów to jest naprawdę taka kwota, że ja jestem się w stanie z tego całkiem ucieszyć, nie? To też tak akurat mówię. Także to ja nie kryję tego, że ja się spodziewam jakichś spadków tutaj i po to właśnie był ten wywód, żeby wam zasygnalizować, że ja nie mówię przez ten film czegoś na zasadzie tu będą nieskończone wzrosty, kupujcie jak najwięcej, tak, zobaczcie, ja mam zlecenie kupna, trzeba dokupić. Nie, ja jestem tak jakby bardzo wycofany, ja jestem w perspektywie, że kiedyś to się musi skończyć, albo z przyjściem operacji, albo z przyjściem po prostu takiego przesilenia, jak to widzieliśmy na naklejkach z Riptide'u w grudniu. Po prostu był listopad, gdzie było bardzo wysoko i potem na grudzień już tak jakby para opadała, tak? I po prostu ja tutaj zwracam na to uwagę, że jednak mimo wszystko para opada. Pamiętajmy o tym, jak dużo osób ma te kapsuły w ekwipunkach. Też dziękuję bardzo jeszcze raz dla Happy'ego za to, że dał mi pewnego rodzaju statystykę openingów, jak to wygląda. I właściwie nie napisał dużo, ale zrozumiałem jedno, że openingów dzieje się w chuj. I szczerze mówiąc, ja nie potrzebuję nic więcej wiedzieć, niżeli to, co czytałem. W sensie to jest około 1000 kapsuł na 30 minut, jeżeli chodzi o te najdroższe kapsuły, w sensie challengersów, nie mówię o pretendentach. Znaczy nie, nie chodzi o challengersów, tylko o contendersów z Sztokholmu. Jest to w okolicach 1000 kapsuł na 30 minut, co jest naprawdę ilością, bym powiedział, makabryczną i no mimo wszystko taka statystyka trochę rozświetla, w jakim celu w tym momencie to wszystko jest kupowane, ale jednak nie jest to statystyka globalna, jedynie lokalna, zaobserwowana przez jednego, tak jakby tam, przez jedno źródło, więc to też nie jest takie ważne i istotne w całokształtnej ocenie sytuacji. Wybaczcie, że się tak miotam. Także co?
Rano zrobimy sobie jeszcze podsumowanie tego Antwerpu, jeżeli chodzi o to, jak to poszło. Wydaje mi się, że operacja się do nas zbliża. To, że się zbliża, to nie znaczy, że będzie jutro. Może być, może nie być. Zobaczymy. W każdym razie z każdym dniem jesteśmy jej coraz bliżej, jakby nie było. Jest to nieunikniony fakt. No i oczywiście pamiętajcie o Anubisie, że jednak kolekcja kiedyś powstać musi. Może wejdzie ona wraz z kapsułami, nie wiem tego, ale sądzę, że raczej do takiej sytuacji Valve nie dopuści. Także też to jest akurat ważny argument, aby tutaj jednak na tę operację bardziej z takim optymistycznym okiem popatrzeć. Polecam Wam też przynajmniej część swoich zasobów w tym momencie sprzedać, ewentualnie przenieść do trochę bardziej stabilnych przedmiotów, bądź do przedmiotów, które po prostu wierzycie, że taka ewentualna operacja jest w stanie podbić, na przykład filery. To może być ciekawe, bądź może do patchów z Sztokholmu. Może to jest też myśl, bo taka ewentualna operacja przynosząca nowych agentów, wydaje mi się, że na takich patchach może też zrobić trochę różnica. Tym bardziej, że to będzie pierwsza operacja, która jeżeli wejdzie i przyniesie agentów, to przyniesie ona tak jakby jako pierwsza wzmożony popyt na patcha. Więc nie wiem, czy to jest może nie jakaś ciekawa inwestycja, jakaś ciekawa forma dywersyfikacji. Jak sami wiecie, ja mam taką zrobioną i to na całkiem ciekawą kwotę, więc może to jest akurat coś, czym warto się zainteresować, a na pewno po tym filmie jeszcze sobie ten temat trochę dokładniej zbadam. Więc dziękuję za wysłuchanie. Pamiętajcie, rano będzie film. Tam, jeżeli ktoś się bardzo chce z nim zapoznać, to zachęcam do kupienia. Jeżeli za to nie, życzę miłego dnia, miłej nocy. Trzymajcie się i hej.